Cześć! Mam nadzieję, że ostatnie dni dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku minęły Ci spokojnie i udało Ci się nawet pośród rodzinnych obowiązków nieco odpocząć. Przyda Ci się bowiem noworoczna energia, ponieważ już ósmego stycznia ruszamy z bezpłatnym wyzwaniem, w którym zaplanujesz ze mną od A do Z Twoją naukę języków. Na cały miesiąc ten kanał zmieni się w jedno wielkie centrum językowe, w językową siłkę z prawdziwego zdarzenia. Jeśli jeszcze się nie znamy, ja nazywam się Patryk Topoliński i wierzę, że nauka języków może być przyjemnością, a to jest Językowa Siłka, gdzie wspólnie odkrywamy radość z nauki języków i udowadniamy, że żaden język nie jest obcy. A zatem pora powiedzieć to wprost. Zapraszam Cię niniejszym na moje w stu procentach bezpłatne wyzwanie online Ogarnij naukę języków w piętnaście dni. Sprawdzone strategie nauki każdego języka, które opracowałem jako trener językowy oraz psycholog z doświadczeniem w samodzielnej nauce jedenastu języków. Celem wyzwania jest praktyczna zmiana na lepsze w Twoim systemie nauki. Podczas wyzwania dowiesz się, jakie błędy popełniasz i zaprojektujesz wersję Ciebie, która mówi płynnie w nowym języku. Nie musisz zaczynać od zera, może to być też język, który masz na poziomie znam go nieźle, ale stoję w miejscu, a wiedza z wyzwania pozwoli Ci wreszcie przełamać ten sufit i zrobić wymierny progres. Ruszamy już ósmego stycznia o godzinie dwudziestej zero zero poprzez transmisję live na tym kanale. Dlatego najlepszym sposobem, aby nie przegapić wyzwania, jest to, aby zasubskrybować teraz ten kanał i kliknąć dzwonek, do czego serdecznie Cię zachęcam, więc zasubskrybuj teraz Językową Siłkę i dzięki temu YouTube powiadomi Cię o szkoleniach, a jeśli zostawisz dodatkowo pod tym nagraniem polubienie i napiszesz komentarz, w którym dasz mi znać, jakiego języka będziesz się uczyć w wyzwaniu i napisz teraz taki komentarz, to nie tylko ja będę mógł dzięki temu komentarzowi lepiej opracować materiały, ale też algorytm otrzyma cynk, że warto pokazać Ci kolejne nagrania z tego kanału na Twojej stronie głównej. Jeśli słuchasz Językowej Siłki jako podcastu, to do szkoleń live zapraszam na YouTube'a, ale w razie czego zapis audio z każdego szkolenia pojawi się później na Spotify. Aczkolwiek warto być na żywo, aby chłonąć energię ode mnie i od uczestników wyzwania oraz móc brać udział w sesjach pytań i odpowiedzi. Jeśli zaś chcesz wycisnąć to wyzwanie niczym dojrzewającą w iberyjskim słońcu w sadzie nieopodal hiszpańskiej Sewilli pomarańcze, to kliknij teraz pierwszy link w opisie tego filmu lub w przypiętym komentarzu, gdzie też go zostawiłem, i podaj mi w prostym formularzu swojego maila, a ja prosto na Twoją skrzynkę przez całe wyzwanie będę wysyłać Ci podsumowania wiedzy z każdego szkolenia, zestawienia materiałów, a także przygotowane przeze mnie i przez mój zespół prezenty, takie jak prezentacje ze wszystkich szkoleń w P D F, czy choćby zestawienie najlepszych seriali do nauki kilkunastu różnych języków, zestawienia narzędzi i wiele więcej. A czego dokładnie się nauczysz? Na tym bezpłatnym wyzwaniu dowiesz się, jak samodzielnie zaplanować od A do Z proces nauki dowolnego języka, jakie strategie psychologiczne sprawiają, że jestem w stanie błyskawicznie i z uśmiechem na ustach zapamiętać nawet bardzo trudne słowa i to bez talentu do nauki języków i jak Ty również możesz to robić oraz jak wytrwać w nauce pomimo braku motywacji, a także jak przyspieszyć progres w nauce języka w taki sposób, aby pokonać początkowe poziomy nauki nawet w kilka tygodni. Porozmawiamy też o tym, jaką jedną rzecz robią inaczej osoby, które realnie osiągają poziom płynności w językach obcych, na czym polega wielkie gramatyczne oszustwo, któremu wszyscy zostaliśmy poddani podczas nauki w szkole, a także jak technologia, w tym sztuczna inteligencja, może pomóc Ci w nauce. Cała ta wiedza zostanie opakowana w trzy szkolenia na żywo, które będą się odbywać w styczniu co poniedziałek o dwudziestej zero zero. Wszystkie szkolenia live będą nastawione na praktykę i podczas każdego z nich będzie możliwość zadawania mi pytań. Harmonogram wyzwania wygląda następująco. W poniedziałek ósmego stycznia o godzinie dwudziestej spotkamy się na szkolenie pod tytułem Jak samodzielnie zaplanować od A do Z proces nauki języka, które będzie dla Ciebie remedium na chaos w nauce i pomoże Ci ustrukturyzować Twoje cele na najbliższy rok oraz uporządkować proces nauki. W drugim tygodniu, w poniedziałek piętnastego stycznia o godzinie dwudziestej odbędzie się drugie szkolenie Jak z łatwością zrozumieć wszystko, co usłyszysz i przeczytasz. To szkolenie będzie wielką dawką praktycznej wiedzy na temat tego, gdzie szukać narzędzi do nauki, które pozwolą Ci już niebawem osiągnąć pierwsze efekty przy rozumieniu języka, a także będą fundamentem do tego, aby w przyszłości budować swoje wypowiedzi w dowolnym języku. Wyzwanie zwieńczymy w poniedziałek dwudziestego drugiego stycznia o godzinie dwudziestej trzecim szkoleniem Jak z przyjemnością zapamiętać każde słowo, którego się uczymy. Jak wskazuje tytuł tego trzeciego szkolenia, na ostatnim szkoleniu przećwiczymy nie tylko to, jak uczyć się słownictwa skutecznie, a na słownictwie właśnie i na gramatyce spędzamy przecież najwięcej czasu, ale też jak robić to w taki sposób, aby cały ten proces sprawiał nam przyjemność, aby aż chciało się uczyć, a jeśli będziemy znać wiele słów i umieć je układać w sensowny gramatycznie sposób, no to nic nie stanie nam na przeszkodzie, aby mówić w nowym języku. A zatem zostaw subskrypcję, kliknij dzwonek i polubienie oraz zapisz się teraz na listę uczestników wyzwania poprzez link z opisu albo przypiętego komentarza, jak Ci wygodniej. Odpocznij trochę po Sylwestrze, na spokojnie zacznij sobie nowy rok, a już ósmego stycznia w poniedziałek, dokładnie o dwudziestej spotkamy się tutaj na tym kanale w pierwszym szkoleniu w ramach wyzwania. Ach, no i zaproś do wyzwania kogoś znajomego, podsyłając jemu czy jej ten film. Razem będzie Wam raźniej i jest większa szansa, że wytrwacie w postanowieniu, aby ogarnąć i zaplanować od A do Z swoją naukę języków w tych piętnaście styczniowych dni.
Wierzę, że nasze wyzwanie pozwoli Ci nie tylko mądrze zaplanować naukę na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, ale też zyskasz narzędzia, które sprawią, że wytrwasz w nauce przez kolejne miesiące i osiągniesz Twoje językowe cele i marzenia, i tego Ci z tego miejsca życzę. Jeśli nie możesz się już doczekać wyzwania, to mogę powiedzieć tylko tyle, że ja również. Do następnego tygodnia pamiętaj o codziennych językowych treningach. Życzę Ci owocnej nauki i jak zwykle niech moc językowej siłki będzie z Tobą i widzimy się na żywo już ósmego stycznia o dwudziestej. Cześć! Link i wszystkie materiały oczywiście w komentarzu. Kliknij tam teraz i do zobaczenia.